Kamil Kaflowski kończy temat Funduszu Sprawiedliwości. Przepraszam.
Dziękuję, panie redaktorze. No, tak jak tu powiedział pan Konrad Gęsiarz, przecież Grodzki i mafie vatowskie to nie przeszkadzało. No a teraz jest wielki problem, bo się daje strażakom z Funduszu Sprawiedliwości jako dodatek do tego, co przyznaje im się też z budżetu. I nie rozumiem, jak można żałować tak potrzebnym instytucjom jak straże pożarne, w tym oczywiście te jednostki ochotniczych straży pożarnych. No a poza tym, skoro Mraz wiedział wcześniej, no to dlaczego nie powiedział? Ponieważ jeżeli miał takie informacje, to powinien natychmiast coś z nimi zrobić i je zgłosić, a nie poczekać do, do tego, kiedy będzie to politycznie potrzebne. I teraz nadchodzą wybory, więc Mraz wychodzi i mówi, że on to zawsze wiedział i może jeszcze zawsze był przeciwko temu. Także jest to, no, no jest to śmieszne, tak? No a po wyborach tych właśnie dziewiątego czerwca, co już też wspominałem o tym wielokrotnie, to ta machina wszystkich podwyżek i innych skutków, że tak powiem, ubocznych, bardzo negatywnych tych rządów koalicji trzynastego grudnia ruszy i to już będzie nie do zatrzymania, bo będziemy czekać do roku dwudziestego siódmego na wybory parlamentarne, o ile to się wcześniej nie rozsypie. Później dopiero będą wybory samorządowe i kolejne do Parlamentu Europejskiego, dlatego będzie dużo czasu, żeby się nachapać.
Dziękuję bardzo.